Dzień dobry panu. Może by pan nam się przedstawił i jaką funkcję pan pełni w dzisiejszym turnieju?
Dzień dobry, Emil Wiśniewski, prezes LKS Chrobry Gniezno, współorganizator imprezy.
Mamy dzisiaj otwarte Mistrzostwa Gniezna w szachach. Jak pan oceni poziom dzisiejszych rozgrywek? Ile osób startuje i czy są zawodnicy, czyli szachiści, spoza granic naszego kraju?
Rozgrywamy dzisiaj Mistrzostwa Gniezna i Powiatu Gnieźnieńskiego. Ta impreza jest finansowana z dotacji celowej Starostwa Powiatowego w Gnieźnie. W turnieju bierze udział prawie 80 zawodników. Mamy tutaj jednego rodzynka z Ukrainy, Andrzej Maksymienko. Jest to jeszcze młody zawodnik, junior, który dopiero zaczyna grać w szachy, ale już tutaj pierwsze sukcesy odnosi. Turniej rozgrywany jest w dwóch grupach. Grupa A skierowana do zawodników bardziej zaawansowanych i tam gra 30 zawodników. Grupa B w głównej mierze dla juniorów, osób, które powiedzmy dopiero zaczynają grać w szachy i tam jest 46 osób.
Dzisiaj przyszliśmy tutaj, sportgniezno.pl uczestniczy od wczoraj, to od drugiego dnia z wami. Dzisiaj jesteśmy jako telewizja internetowa po raz pierwszy. Widzimy dużo dzieci, młodzieży, ale widzimy też seniorkę szachową prosto z Kościana, z Koszynia, przepraszam.
Tak? Z Kostrzyna. Z Kostrzyna tutaj koło Poznania, pani Urszula Piątek często nas tutaj odwiedza, jakby nie powiedzieć, że zawsze uczestniczy w turniejach, które organizujemy. No, pani Urszula jest, no, można powiedzieć, że już bardzo wieloletnią seniorką. Liczy przeszło 80 lat i cały czas aktywnie bierze udział w rozgrywkach, szkoli młodzież i tutaj z tą młodzieżą przyjeżdża.
Czyli wiek nie ma wpływu na uczestnictwo w szachach.
Dokładnie, można powiedzieć, że tutaj od maleńkości, czyli powiedzmy od tam 4-5 lat, no aż tak naprawdę do wieku takiego poważnego można grać w szachy. Tak.
Dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry pani, może by nam się pani przedstawiła i skąd pani jest?
Dzień dobry, jestem z Kostrzyna Wielkopolskiego, nazywam się Piątek Urszula.
Patrząc po kolorze włosów, nie wypada pytać kobiety, ile pani ma lat, ale chociaż niech pani nam zdradzi, od którego roku życia gra pani w szachy i ile lat to już udziela się pani w szachach.
Ja już w dorosłym wieku zaczęłam grać. Jak gdzieś w 70 roku.
Czyli w miarę późno, można powiedzieć.
No późno, późno.
Czyli nie jest powiedziane, że im starszy człowiek, to już nie może się udzielać na przykład w szachy czy w warcaby.
Nie, nie, może się udzielać.
Jak najbardziej. Jakiś dorobek pani sportowy?
Mam drugą grupę.
Drugą grupę tu w Gnieźnie, tak? Jak by pani oceniła dzisiejsze zawody?
To znaczy drugą kategorię właściwie, kategorię, nie grupę, tylko kategorię.
Aha. Jak pani oceni dzisiejsze zawody?
No przyjemne są, tylko wolałabym ze starszymi grać.
Ze starszymi, dużo młodzieży i dzieci.
Tak, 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 no dużo młodzieży i dzieci to tak, ale wolałabym ze starszymi grać.
Ile pani już meczy rozegrała? Ile ma pani wygranych?
Trudno powiedzieć.
Ale wygrane są.
Są wygrane, tak.
Podium będzie, czy raczej nie?
No, trudno mi powiedzieć.
Dziękuję za rozmowę.